tvPodkarpacie.pl.
Konkursy zostały ogłoszone nie tylko w stosunku do skansenu tutaj sanockiego, ale do wszystkich muzeów, które organem prowadzącym jest Urząd Marszałkowski i które kończy się kadencja w przyszłym roku dyrektorom. Pewnie, tak jak pani mówi, niektórzy się burzą, dlaczego w tym momencie, ale proszę zauważyć, że gdyby ten proces został uruchomiony w miesiącu czerwcu, to zupełnie by było odbierane, że już przed końcem kadencji, przed jeszcze wyborami chcemy ewentualnie wyczyścić. Natomiast uważam, że konkursy to jest dobre rozwiązanie, to jest transparentność ewentualnie wyboru dyrektora i ja sądzę, że tutaj spokojnie pan dyrektor Ginalski poprzez te swoje działania i to, co on robi i jak intensywnie działa i rozwija to muzeum, spokojnie będzie na następną kadencję, która będzie trwała 7 lat, czyli będzie miał umocowanie bardzo mocne i ja jestem tego tak naprawdę pewien.
Czyli jak wynika z Pana słów, bardzo wysoko Pan ocenia pana dyrektora Ginalskiego.
Absolutnie i uważam, że cały zarząd wysoko ocenia działanie pana dyrektora, to co się dzieje w tym muzeum, jak się rozwija, powstawanie nowych ekspozycji i dążność pana dyrektora do zdobywania środków unijnych, co przecież tak naprawdę widać na każdym kroku. I zarząd, i ja również osobiście bardzo wysoko oceniam pana dyrektora Ginalskiego.
To dlaczego w takim razie rodzą się podejrzenia, że jest to takie po prostu usunięcie pana dyrektora z pola widzenia?
No proszę panią, no głównie rodzą się być może i również i przez opozycję, która lansuje, że bardzo chcemy wymieniać i zmieniamy dużo dyrektorów, ale ja chciałem tak naprawdę przypomnieć tym, co tak mówią, że robimy czystkę, że chciałem przypomnieć, że to, co się działo w 2011 roku, niech wrócą do tego okresu czasu i pomyślą, jak byli dyrektorzy departamentu wszyscy właściwie wymieniani, jak tworzone były stanowiska dwóch zastępców, bo koalicja liczyła trzy partie i trzeba było również umocować innych, jak byli dyrektorzy wymieniani i wszystkich instytucji. I tak naprawdę no, nasze działania, to co ewentualnie się dzieje, chociażby ten temat przez konkursy, a nie na zasadzie innej wymiany, pokazują, że troszeczkę to w tej chwili jest naprawdę inaczej. A to, że takie posądzenia są, no cóż ja mogę na to odpowiedzieć. Ja powiedziałem, jak ja oceniam wysoko pana dyrektora, jak zarząd to widzi i ja uważam, że spokojnie pan dyrektor Ginalski będzie na dalszą kadencję na 7 lat.
tvPodkarpacie.pl.